Witamy serdecznie uczestników dzisiejszego spotkania. Zespół gości w większości oparty jest na jednostce wojskowej, większość to chłopcy z wojska, ale też grają cywile. Wszystko w porządku. Gramy! Proszę Państwa, bramka dla gości. W tej chwili zakończyło się spotkanie. Łużyce Lubacz Twardy Świętoszów jeden zero wygrali goście.
No pierwszy taki mecz, gdzie my strzelamy bramkę, nie gonimy. Poprzednie mecze, no my gonimy, przegrywamy dwa zero, na szczęście strzelamy i wygrywamy mecze. No dzisiaj ciężka murawa, ostatni mecz, brak dwóch zawodników, trzech w sumie, tak? Trzech z podstawowego składu, czyli Iwaniak, Chruścicki, no i najlepszy strzelec Rudyk. Yy, I brak szczęścia i wykończenia akcji w przodzie, tak? Dzisiaj najlepszym zawodnikiem myślę, że był Marcin Łojko. Biegał, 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 akcję robił, ale brakowało tej, tej kropki na D i strzelenie tej bramki. Wypracował kilka sytuacji. No niestrzelone przez nas trzy setki, może nawet więcej jak setki, tak? I mecz całkiem inaczej by wyglądał. A tak, nerwówka, ciężkie boisko, podmokłe, grząsko, ale liczą się trzy punkty, najważniejsze.
No w pierwszej połowie chyba dobrze się spisał w debiucie w ataku strzelec bramki, prawda?
Tak, z tym, że on w poprzednim klubie grał na tej pozycji, tam strzelił no, dużo, dużo więcej bramek, być może dlatego, że jest to niższa liga, ale dzisiaj wejście i strzał, no cudny, ale, ale jak popatrzymy na drugą połowę, tak, wejście z trzech metrów, nie trafia w bramkę, no szkoda, szkoda, bo było dwa zero i całkiem inaczej by się grało.
Potem właśnie.
I wynik mógł być dużo, dużo wyższy, bo drużyna by się odkryła, tym bardziej, że od trzydziestej piątej minuty Łużyce grały w dziesiątkę po faulu na Bartku.
No i niestety tej przewagi nie udało wam się wykorzystać. Za bardzo nawet nie było widać tej przewagi liczebnej na boisku.
No ja myślę, że drużyna podeszła do meczu Tak malutkimi krokami do przodu, do przodu, do przodu. Ja mówię, w momencie, kiedy byśmy wykorzystali te kilka sytuacji, no to ten mecz myślę, żeby się ułożył całkiem inaczej, a tak myśleliśmy tylko jedną bramkę, Łużyce poczuły, tak, krew, że jednak może coś się uda strzelić, no i ciągnęły do przodu.
Ale generalnie cieszymy się z dwudziestu sześciu punktów, tak?
Biorąc pod uwagę, tak, oczywiście, biorąc pod uwagę fakt, że gramy całą rundę na wyjazdach, no to zdobyliśmy dwadzieścia sześć punktów na wyjeździe. No było kilka meczy w rundzie, które przegraliśmy. No ciężko wytłumaczyć sobie te porażki, być może był to słabszy dzień, bo i też tak bywa, ale generalnie jak popatrzymy statystycznie w tabelę, tak, czyli czołówka, która jest w tej chwili bardzo zagęszczona, yy, miałaby pół tych punktów, tak, czyli Kamienna Góra, która ma dwadzieścia dziewięć punktów, jak im policzymy pół, no to byłoby to gdzieś w granicach powiedzmy sobie czternaście piętnaście punktów, tak, bo tak by się to ułożyło. Także jeżeli będziemy grali całą wiosnę u siebie, no nie chcę tutaj zapeszać, nie chcę nic obiecywać, ale coś z tego będzie.
Czyli tak, teraz ciężko trzeba przepracować zimę, prawda? I potem wykorzystać atut własnego boiska.
Tak. No myślę, że ta zima będzie przepracowana przez zawodników porządnie. Eee, wyniki, no wyniki są w tej chwili, także ten słabszy moment minął. Dobre przygotowanie, co było zawsze naszym atutem. Eee, przygotowanie fizyczne, tak? Po zimie i nie będzie źle.
I po raz pierwszy od czasów klasy A będziecie grali u siebie wreszcie.
Mm.
Tułaczka się zakończy.
W tej chwili obecnej, w chwili obecnej prace na boisku dobiegają już prawie ku końcowi. Najważniejsze to to, że murawa w tej chwili jest, ona sobie rośnie, tak? Jest koszona, jest y, utrzymywana, o tak powiem. Yy, Zostały tam drobne prace, tak, wykończeniowe, które, które w momencie rozstrzygnięcia po raz trzeci postępowania trwałyby trzy tygodnie. Po tych trzech tygodniach obiekt winien być oddany do użytku. Myślę, że będzie ładny obiekt.
Którzy z zawodników zasłużyli na największe pochwały?
Drużyna jako monolit grała, tak? Ciężko tu w tej chwili e, rozróżniać, tak? Na pewno trzeba zauważyć w przodzie, tak? Marcin Łojko, niesamowity zawodnik, niesamowita siła, ciąg do piłki, ale brakuje mu cały czas tego, tej kropki na D, tej skuteczności. Łukasz Rudyk, rozegrał się chłopak, zaczął strzelać bramki i to chyba będzie ten Łukasz Rudyk, który grał w czwartej, w trzeciej lidze, czyli, czyli bardzo dużo bramek, żywiołowy, tak, ma prawą, lewą nogę, potrafi uderzyć.
W środku, no w środku mamy w tej chwili kilku zawodników, tak? No rutyna, czyli Daniel Szkarapat, yy, Hosik, czyli Krystian Chruścicki. W tej chwili dobrany nowy zawodnik, młody, tak? Czyli Drozd Adrian. Po bokach mamy młodych zawodników, yy, młodzieżowców, Bartek Flak, Sebastian Drozd, który dzisiaj bramkę strzelił, yy, Dominik Kościelny, dzisiaj na meczu nie było naszego wychowanka Mateusza Przysuchy, który wchodzi w drużynę. No w obronie, to tutaj o obronie to nie ma co za dużo mówić, tak? Rutyniarze doświadczeni, czyli Sebastian Tylutki, Janek Szkarapat, Iwaniak, Marcinkowski, mistrz Wojska Polskiego w O S F-ie i bramkarze. Bramkarzy mamy w tej chwili no nadmiar, tak? Jeżeli można, że tak powiem, bogactwo jest niesamowite, bo aż trzech zawodników, tak? Czyli Przemek Kowalczyk, trzecioligowiec, niesamowite doświadczenie. Marcin Kozdroń, też zawodnik z trzeciej ligi. No i Dawid Kizyma, czwartoligowiec z B K S-u. O pozostałych zawodnikach, no to są zmiennicy, którzy wchodzą i próbują dograć się do, do poziomu drużyny.
Czyli z optymizmem czekamy na wiosnę.
Ja myślę, że ta runda to będzie pełna niespodzianek. W chwili obecnej, jak popatrzymy na tabelę, ten przód będzie strasznie ściśnięty, ale ja myślę, że wiosna będzie nasza.
Tak się bawi, tak się bawi Świętoszów! Tak się bawi, tak się bawi Świętoszów! Tak się bawi, tak się bawi Świętoszów!